Jest z nami Roksana Popiel, tuż po wygranym meczu z Ignerhome Volley Świdnica, po meczu, który miał, tak z mojej perspektywy, dwa oblicza. Świetny pierwszy set, bardzo ciekawy drugi i trochę trudny trzeci, ale w każdym zagrałyście na tyle dobrze, że wygrałyście z dość znaczną przewagą, przekonująco. No i wydaje się, jesteście naprawdę w bardzo dobrej formie.
No, w pierwszym i drugim secie zagrałyśmy swoją siatkówkę, no a w trzecim, nie wiem, poddałyśmy się, chyba zlekceważyłyśmy przeciwnika po prostu. No i no, musieliśmy nadrabiać y, i przewagę.
No zgadza się, one praktycznie przez całą tę trzecią partię prowadziły i grały bardzo tak równo. W którymś momencie, mam wrażenie, trener tak jakby wami wstrząsnął, włączyłyście ten kolejny bieg, zagrałyście naprawdę końcówkę super.
No, musiał trener trochę nam tam pokrzyczeć, powiedzieć coś, bo no, było ciężko.
Mówi Roksana Popiel, mówi, że było ciężko, ale kilka piłek zagranych przez ciebie na siatce, czy to ze skrzydła, czy gdzieś w okolicy środka siatki było wybornych, fenomenalnych. Ty masz jakąś swoją ulubioną zagrywkę?
No, flot z wyskoku, chociaż czasami no wiadomo, że nie wyjdzie, ale jak dobrze pójdzie, to no jakiś as wleci.
No dobrze, a powiedz w trakcie meczu, o czym tak, gdy wam nie idzie, myślicie na boisku?
Mm, no, ja staram się pocieszać dziewczyny na boisku, zawsze je motywuję, żeby no, nie poddawały się i żeby nie opuszczały głowy po prostu.
Teraz y, też taka ważna sytuacja, bo ty grasz w dwóch kategoriach wiekowych, zarówno w kategorii juniorek młodszych, jak i tych juniorek. Gdzie się gra trudniej?
No, myślę, że jednak w juniorce to są mocne zespoły. Tam no, widać, że są starsze, mają więcej siły i lepiej technicznie też grają.
Ale najważniejsze w tym wszystkim, tak jak widzicie, Roksana uśmiecha się cały czas, czyli cały czas jest pewną, energiczną siebie zawodniczką. Ja ci bardzo dziękuję. Roksana Popiel była moim i Państwa gościem.